Dzień dobry, nazywam się Paula Majcher-Guzik, jestem prawnikiem, mediatorem, doradcą obywatelskim i współpracuję ze Stowarzyszeniem DOGMA, który prowadzi punkty nieodpłatnej pomocy prawnej i obywatelskiej. Zapraszam dzisiaj na mini wykład dotyczący przestępstwa niealimentacji. Przestępstwo niealimentacji zostało uregulowane w artykule 209 Kodeksu Karnego. Przestępstwo to polega na tym, że dłużnik alimentacyjny uchyla się od płacenia właśnie alimentów i mamy do czynienia z przestępstwem wtedy, gdy wysokość tych alimentów przekroczy trzykrotność ich wartości, bądź mamy do czynienia z tym przestępstwem niealimentacji w przypadku, gdy dłużnik został zobligowany do zapłaty jednorazowego świadczenia i spóźnia się z tym świadczeniem w co najmniej 3 miesiące. Oprócz tego typu podstawowego tego przestępstwa alimentacyjnego mamy do czynienia z typem kwalifikowanym, gdzie dłużnik uporczywie, celowo nie płaci tych alimentów, a do tego po prostu dzieje się tak, że osoba, która powinna otrzymać te alimenty, nie ma środków, żeby zaspokoić swoje podstawowe potrzeby. I tu mamy ten typ kwalifikowany, że ktoś po prostu nie dostarcza nam środków na życie. Jeżeli chodzi w ogóle o to przestępstwo niealimentacji, to jeżeli chodzi o ściganie tego przestępstwa, to tutaj organem powołanym do ścigania jest policja i jeżeli ktoś dopuścił się właśnie tego przestępstwa, należy złożyć zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa niealimentacji. Ale żeby w ogóle doszło do tego przestępstwa, to należy pójść do komornika, wszcząć właśnie wniosek o postępowanie egzekucyjne. W przypadku, gdy komornik uzna, że to postępowanie egzekucyjne, ta egzekucja jest bezskuteczna wobec tego właśnie dłużnika alimentacyjnego i po prostu nie jesteśmy w stanie wyegzekwować tych kwot, które przekraczają co najmniej tą kwotę właśnie trzykrotności wysokości zasądzonych bądź też ugodzonych alimentów, to wtedy z tym dokumentem od komornika możemy pójść właśnie na policję, na komisariat policji, bądź też złożyć na piśmie zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Oprócz tego, że możemy skierować sprawę na policję, jest możliwość, aby udać się do ośrodka pomocy społecznej. I w niektórych miastach mogą to być MOPS-y, w niektórych MOPR-y. I właśnie w takim ośrodku uzyskamy pomoc, ponieważ dłużnik nasz ponosi odpowiedzialność nie tylko karną, ale dłużnik alimentacyjny ponosi także odpowiedzialność cywilną i administracyjną.
Jeżeli chodzi o te ośrodki pomocy społecznej, to taki ośrodek ma prawo wykonać działania przeciwko temu dłużnikowi alimentacyjnemu. Między innymi może zatrzymać komuś prawo jazdy, jeżeli osoba nie płaci alimentów na czas. Tak samo te ośrodki pomocy społecznej mają prawo wezwać dłużnika alimentacyjnego do tego, aby udzielił wywiadu na temat swojej sytuacji. Mogą także prosić, aby dłużnik uzyskał statut osoby bezrobotnej poszukującej pracę lub też zaktywizował się zawodowo. Jeżeli dłużnik tego nie będzie chciał zrobić, to tutaj, tak jak powiedziałam wcześniej, organ pomocy społecznej z upoważnienia prezydenta ma prawo do tego, żeby wystąpić o właśnie zatrzymanie prawa jazdy. Jeżeli mamy jeszcze to przestępstwo właśnie z artykułu 209, to ważne jest to, że w przypadku, gdy ktoś nie płaci nam tych alimentów, my mamy prawo do wystąpienia do funduszu alimentacyjnego, jeżeli dochód na osobę w naszej rodzinie nie przekracza kwoty 900 zł. Jeżeli przekracza taką kwotę, to wtedy obowiązuje zasada złotówka za złotówkę. Czyli tak naprawdę, podsumowując, jeżeli ktoś jest zobowiązany do płacenia alimentów, to powinien obawiać się właśnie tej odpowiedzialności cywilnej, karnej i administracyjnej w przypadku, gdy tych alimentów nie będzie płacił. Po więcej informacji oraz porad prawnych w zakresie właśnie przestępstwa niealimentacyjnego zapraszam na stronę Stowarzyszenia DOGMA www.dogma.org.pl. Dziękuję bardzo.